Spotykam się tu znowu w plenerze. Tym razem znowu z Lechem tutaj spotykamy się, żeby porozmawiać o stronach internetowych. Dzisiaj tak przyszliśmy się po parku i tak rozmawialiśmy o tym, jak dzisiaj w ogóle powinny wyglądać strony internetowe, bardziej od strony nawet takiej, jakie są potrzeby chyba klientów dzisiaj. Moje odczucie jest takie, że klienci dzisiaj oczekują, żeby strony były szybsze, to znaczy pod kątem szybciej dawały odpowiedź na to, co użytkownik poszukuje. Jestem ciekaw, Lechu, czy jak myślisz, <laughs> czy właśnie...
Wiesz co, ja się odwołam do mojego kluczowego przypadku kupowania, nie wiem, komputera przez internet, laptopa na przykład. Jest sytuacja taka, że wchodzę na sklep internetowy i widzę specyfikację i widzę cenę. No i mam jakieś tam wymagania dotyczące tego laptopa, że chciałbym, żeby miał coś jeszcze i na tej stronie tego nie ma. Co robię? Uciekam z tej strony, z tego sklepu, idę gdzie indziej. Szukam raz, drugi, trzeci, aż w końcu tę informację. I teraz ta sytuacja dla kogoś, kto sprzedaje ten sprzęt, jest niekorzystna, ponieważ ja uciekłem z jego strony. Prawdopodobieństwo, że wrócę na tą stronę, jest takie samo jak to, że wejdę na stronę innego sprzedawcy.
No tak, w tym momencie, sorry, że ci przerwę, bo akurat prowadziłem niedawno szkolenie 12 rzeczy potrzebnych do tego, żeby stale sprzedawać i była mowa o tym, na przykład o remarketingu. I to jest właśnie jeden ze sposobów na przyciągnięcie z powrotem tego sklepu.
Tak, to jest jedno, że stosujemy reklamę, która jakby ściga tego użytkownika, tak? On wchodzi na jedną stronę, kolejną, widzi, o kurczę, znowu jestem, znowu widzę reklamę tego sprzętu, który widziałem na tamtej stronie. Jest szansa, że wrócę, ale to jest jeden element. Ale drugi element jest taki, że czasami same sklepy internetowe, no, te opisy, które tam są, nie do końca wszystko wyjaśniają. Czasami jest tak, że ja bym chciał móc coś porównać, móc coś dowiedzieć się trochę więcej o tym sprzęcie i nie ma tej informacji.
W stronie były nie tylko opisy produktów, ale było właśnie coś więcej, na przykład porównanie produktów, tak chociażby może być.
Tak, ale po pierwsze porównanie produktów, no to już tam jakieś tam sklepy internetowe to w tej chwili dają, że możesz po prostu sobie kliknąć jeden produkt, drugi produkt, trzeci produkt, czwarty produkt i kliknąć porównaj, ok? On mi porównuje parametry, mogę z tego w ten sposób wybrać.
Tak, ale to jest jakby automat.
Ale to jest tylko automat, ale chodzi o coś innego. Ja na przykład szukam laptopa, w którym mogę mieć dwa dyski, tak?
I gdybym gdziekolwiek miał zestawienie, tak, że te i te modele, tak, tu można mieć dwa dyski, a w tych nie i tak dalej, lub miał opisany problem, czy warto, czy nie warto, tak, i to by było w tym sklepie jako artykuł, to już tam zostanę.
Dobra, czyli na przykład chciałem teraz zostawić, mam nadzieję, że wszystko dobrze się nagrywa, bo tu mam na żywo połączenie, także wybaczcie ewentualnie, jeśli kwestia jakości, ale właściwie chciałem jakby już kończyć i bo to, co powiedziałeś, to dla mnie to jest coś takiego, byś zmierzał w tym kierunku, żeby połączyć sklep z blogiem.
W pewnym sensie tak. Chodzi o...
I może <laughs> nie mówmy do końca.
Nie mów tak do końca, no.
W takim razie jesteśmy ciekawi bardzo, co wy myślicie o tym, żeby połączyć blogi eksperckie ze sklepem, żeby to była jedna witryna. To tyle na razie, my idziemy dalej. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.
Cześć.